Jak wiele dobrego może wyniknąć ze zwykłego rodzinnego spaceru, mogliśmy się przekonać po przeczytaniu informacji zamieszczonej na portalu przez prezydenta Konina Piotra Korytkowskiego na temat gniazda dzikich pszczół, które uległo zniszczeniu po ostatniej wichurze.
Będąc na niedzielnym spacerze na naszych łąkach na Chorzniu, e, zobaczyłem, że wierzba, która pięknie wyglądała kiedyś, niestety po ostatnich wichurach została złamana. Podeszliśmy z synem do tego pnia, zobaczyliśmy jednak, że wokół pnia rój owadów jakiś lata. No, okazało się, że są to pszczoły, pszczoły, które rozpaczliwie latają nad swoim gniazdem, gniazdem, które zostało zniszczone. Zrobiłem zdjęcia, no i po przyjściu do domu wrzuciłem to na Facebooka, informując o tym, że zbliża się zima, a tutaj rodzina pszczela no, rozpaczliwie stara się ratować, co się, co się da ze swojego gniazda. Była reakcja bardzo szybka, bo pasieka Łężyn zgłosiła się, że dokona wizji lokalnej.
Dalej akcja potoczyła się bardzo szybko. Oprócz chętnej pasieki na pomoc ruszyli także dwaj mieszkańcy Konina. Reszta zainteresowanych kibicowała poczynaniom ekipy ratującej pszczoły, obserwując relację na żywo. A na miejscu akcji w ruch poszły wiertarki, młotki, wkrętaki. Złamana wierzba zamieniła się w mały plac budowy.
Nie zabraliśmy pszczół do ula, dlatego że jest nie ta pora roku. Latem to nie ma najmniejszego problemu z tym. Natomiast teraz jest problem z zakarmianiem pszczół, już powinny być zakarmione i wyleczone na zimę. Jeżeli teraz byśmy zaczęli podawać syrop, bo tym się karmi pszczoły, to mogłyby zbytnio się spracować i nie doczekać wiosny. Także bezpieczniej prawdopodobnie, moim zdaniem przynajmniej, było zabezpieczyć je tutaj i zobaczymy na wiosnę.
Na dodatek trzeba było samemu zabezpieczyć się przed pszczołami, które nieświadome szczerych zamiarów pomocy ratowników mogły boleśnie potraktować żądłami, postrzegając ich jako intruzów.
Przyznam szczerze, że myślałem, że przyjedziemy tutaj i będziemy je zabierać. Już byłem wystraszony, jak to w samochodzie, na tylnym siedzeniu, na przednim siedzeniu. Okazuje się, że trzeba je zabezpieczyć.
Musieliśmy przede wszystkim zabezpieczyć rodzinę pszczelą przed chłodem, przed, znaczy może nie przed chłodem, bardziej przed wilgocią, przed deszczem, przed śniegiem, który no, na dniach pewnie zacznie padać. Chodzi mi głównie o deszcz. I tyle, żeby były bezpieczne, jeżeli chodzi o wilgoć. Żeby nie, nie doznały uszczerbków na zdrowiu.
Warunki, w jakich zabezpieczano gniazdo pszczół, były trudne, do tego wietrzna pogoda nie ułatwiała zadania. Ogromna wierzba, która dominowała w malowniczym krajobrazie Doliny Warty, została doszczętnie zniszczona przez wichurę. Pszczoły, dla których wierzba była doskonałym schronieniem, straciły swój dom. Szczęśliwy ciąg zdarzeń rozpoczynający się od momentu odkrycia przez prezydenta zniszczonego gniazda, aż po zabezpieczenie go przed opadami i zimnem, spowodował, że jest szansa na uratowanie tych pracowitych owadów, a to wszystko dzięki temu, że znaleźli się ludzie, dla których los pszczół nie jest obojętny.
Zobacz, zaczęło się od jakiegoś niewinnego spaceru i, i, i stwierdzenia tego faktu, który tutaj miał e, miejsce. Nie wyobrażałem sobie, żeby nie przyjechać, tak? My E, Był Dzień Pszczół, wszyscy wrzucaliśmy posty na Facebooka, ratujmy pszczoły, bo to od tego zależy nasze życie. No i szkoda, że w momencie, kiedy trzeba te pszczoły faktycznie ratować, jest nas tak niewielu. Ja uznałem, że trzeba przyjechać, trzeba to zrobić i cieszę się, bo pewnych rzeczy się nauczyłem od, e, od Andrzeja. E, trochę się bałem, nie ukrywam, bo to pierwszy raz miałem kontakt z, z pszczołami aż tak blisko, ale jednak nie taki diabeł straszny, jak go malują.
Pszczoły, jak już wiemy, pozostaną na razie w zniszczonym drzewie, a gniazdo w takim stanie, jak jest obecnie, będzie mogło przetrwać dobre kilka miesięcy. Apelujemy do spacerowiczów, którzy będą przechodzili niedaleko powalonej wierzby z charakterystycznym czerwonym tymczasowym schronieniem dla owadów, by zachowali w tym miejscu szczególną ostrożność i najlepiej omijali je, by nie niepokoić pszczół i pomóc im przetrwać w spokoju do wiosny.